Cześć, dzień dobry, witam wszystkich na sesji wtorkowej. Mamy 20 dzień lipca. Zaczynam poranny przegląd techniczny. Dzisiaj zaczniemy sobie może od pary walutowej dolar-jen. Układ, który też wrzucałem na naszego bloga analitycznego. Układ na strefie ZZB, tutaj na parze walutowej USDJPY. Wcześniej mierzymy sobie swing spadkowy, tutaj kształtowany od 14 lipca. To jest ostatnia sesja środowa podczas sesji azjatyckiej. W tym dniu jeszcze poniekąd te spadki zostały zapoczątkowane. Powiedzmy, ta dynamika była dosyć umiarkowana w kolejnych godzinach również na otwarciu sesji europejskiej w godzinach przedpołudniowych, natomiast później już sesja amerykańska tego samego dnia mieliśmy tutaj napędzenie tego ruchu spadkowego. Co teraz się dzieje? Po osiągnięciu w dniu wczorajszym tego low na sesji amerykańskiej 109.00, okolice 109.00, 109.02, 03, pojawia się odreagowanie i tutaj targetujemy to odreagowanie na ujku. W związku z tym, z tą falą spadkową, którą wspomniałem wcześniej, o której wspomniałem wcześniej, na niej rozkładamy sobie mierzenie, rozkładamy sobie siatkę. Pierwszy poziom Fibonacciego wewnętrzny, jaki nas tutaj interesuje, 38,2 oraz silna biegunowość tego obszaru. Jak sobie zobaczymy, pierwszy dołek, drugi dołek, tutaj lokalnie też trzeci dołek, dynamiczne wybicie dołem i w przypadku powrotu w te okolice jak najbardziej jest to bardzo silne potwierdzenie. To działa jak luki cenowe, tak ta biegunowość również w takiej postaci jest bardzo silnym potwierdzeniem takich obszarów horyzontalnych, jak to często tutaj na tych analizach pokazuję, a więc 38,2 FIBO plus ZZB jak najbardziej mile widziane podażowe formacje świecowe w przypadku osiągnięcia tej strefy cenowej, a cenowo to jest 109, 109,67, 109,70, powiedzmy jakieś 3-4 pipsy tutaj tego zakresu mamy, oczywiście z możliwością jakiegoś drobnego naruszenia, powiedzmy w postaci tutaj górnych cieniów na formacjach świecowych, czy to z H1, czy to z M30, bo takie też interwały mogą być tutaj interwałami transakcyjnymi, decyzyjnymi na parze walutowej dolar-jen na tą chwilę. Co mamy dalej? Zobaczmy sobie złoto. Dawno nie patrzyliśmy tutaj złota na tych scenariuszach, na nagraniach. Mieliśmy wpisy, ale nie nagrywałem akurat na złocie. Co na złocie? No szeroki schemat, mogę go jeszcze odświeżyć też, jak jesteśmy już na 4-godzinówce. To dwa słowa o szerokim schemacie. Wcześniej zaksięgowaliśmy poziom 50%. Tu było, powiedzmy, no każdy poziom jak na razie po kolei odgrywał rolę w przypadku tego średnioterminowego scenariusza. Mieliśmy tutaj 38,2 ze swingu spadkowego. Jedna reakcja, druga reakcja, powiedzmy trzecia reakcja. Tutaj też jak wrzucałem wpisy, to mówiłem, że prawdopodobieństwo wyjścia górą jest coraz większe i to wyjście górą się pojawiło, chociaż zabrakło większej kontynuacji, na którą też liczyłem na złocie.
bo pomimo reakcji na 50 i zrzuceniu obecnym, to celowałem tutaj zdecydowanie na złocie w 1850, 1853 i pułap współczynnika 61,8. Z tego samego oczywiście mierzenia swingu spadkowego, potwierdzenie w postaci tutaj tej biegunowości z czerwcowych wycen, to jest powiedzmy pierwsza połowa czerwca, te dołki, jakie tutaj obserwowaliśmy, dynamiczne wyjście dołem i tak jak mówię, silne potwierdzenie w postaci ZZB, a więc ta strefa 1850, 1852, 53, bardzo silny opór na złocie uważam, tak średnioterminowa, taka strefa kierunkowa, która może rozstrzygnąć o sentymencie. Jeżeli pozostajemy poniżej, uznaję to za negatywne sygnały, impulsy na rynku złota, ewentualne wyjście górą. Byłoby to dla mnie dużym potwierdzeniem, że ponownie wraca prawdopodobieństwo tutaj pułapów ponad 2000 dolarów za uncję na złocie. USD-PLN, silne wzrosty na USD-PLN. Tutaj zbliżamy się do ciekawego poziomu, musimy tutaj nieco to odświeżyć, ale w szerokim horyzoncie czasowym zbliżamy się do ciekawego poziomu na parze walutowej USD-PLN. Swing spadkowy kształtowany od drugiego kwartału 2021 bieżącego roku. Tutaj mieliśmy sesję z 31 marca, czyli ostatnia sesja jeszcze pierwszego kwartału, natomiast już drugi otworzył się z kontynuacją tej sesji z dzień wcześniej, czyli z ostatniej sesji marcowej. Kwiecień rozpoczął się mocno spadkowo, powiedzmy realizacja też pewnie jakichś tam zysków z tych wzrostów, które budowane były praktycznie od początku roku i praktycznie przez cały pierwszy kwartał, to cały drugi kwartał, może nie cały, ale drugi kwartał rozpoczął się od dynamicznych spadków, które były utrzymywane przez cały kwiecień i maj. Obecnie pomiar tej całej fali spadkowej na USD-PLN-ie, tutaj kształtuje nam się układ XABCD, układ harmoniczny. Zaznaczam na 786, natomiast wykończenie jego może też być na 886. Tutaj będziemy zwracali uwagę na dodatkowe potwierdzenia. Poziomy cenowe 3,91, druga zapora 3,94 40, 3,94 50. Myślę, że interwałem takim decyzyjnym powinien być tutaj interwał H4. Tam też warto obserwować formacje świecowe i jakie kształty też te formacje świecowe będą przybierać. Oczywiście klasycznie w przypadku stref oporu formacje świecowe z długim górnym cieniem będą formacjami, które będą nam potwierdzały takie strefy oporu, takie strefy podażowe i takie też sygnały jako ten ostatni element dla jakiegoś scenariusza technicznego. Tutaj w tym przypadku dla tej strefy oporu 3,91 byłyby potwierdzeniem, że warto szukać tych krótkich pozycji już z tej pierwszej strefy, a więc w takim przypadku mielibyśmy układ harmoniczny Gartleya 61,8 plus 786. Jeżeli wybijemy ten poziom bez większej reakcji 3,91, to z alerty ustawiamy na 3,94, 3,94,50 i będziemy szukać zwrotu w tym rejonie. Jak mamy PLN na dzisiaj, to sprawdzamy jeszcze euro PLN-a. Tutaj również jak sobie spojrzymy, to jak najbardziej układ harmoniczny wchodzi w grę. Nawet jeszcze lepiej punkt B wyznaczony na tej 50, mieliśmy bardziej dokładną reakcję. I tak jak w przypadku USD PLN-a, tak i tutaj, no już nie będę dużej otoczki robił, po prostu 786 i 886. Jeden z tych poziomów będzie stanowił pułap, z którego będziemy mogli spróbować zagrywać krótkie pozycje. Warto być może sprawdzać też korelacyjność pomiędzy USD PLN-em a euro PLN-em, bo tak naprawdę te zwroty mogą mniej więcej w podobnym momencie czasu się wykonać, więc powiedzmy 886 na USD PLN możemy celować i 786 na euro PLN. Być może tak to może nam się ułożyć teraz na notowaniach PLN-ach i na tych układach harmonicznych, jakie mamy wyznaczone.